Witam serdecznie z nad Odry. Dzisiaj przyjechałem za białorybem. Zobaczymy, czy coś uda się złowić. Miejmy nadzieję, że coś wpadnie. No i co? Ja powoli będę się tutaj rozkładał. I za chwilę melduję się, jak wędki zarzucę. Kukurydzka na bok, robaki na razie na bok. Dobrze, zanęty nasypać. Dużo zanęty też nie będę rozrabiał. Nie wiem, ile będę siedział, z dwie trzy godziny, może troszkę dłużej. Mam trzy kilo co prawda, ale trójka, trójka. A to może pół kilo, kilogram zawsze można dorobić. Ostatnio kurwa więcej tej zanęty przywożę do domu. Dodamy na pewno pineczki. Gdzieś miałem stare białe robaki. Pudełeczkę na razie na bok. Kurwa, jedną paczkę tylko pinek wziąłem, jedną. A w sumie wiaderka można wziąć na hak. Troszkę kukurydzy. No i idziemy moczyć. Zanętę mamy już zamoczoną, zwilżoną. No i ja robię tak, żeby nie była za mokra, ale żeby dało się formować z tego takie kule. Jak widzimy, nie chcę robić za mokrej, bo będzie zostawać w koszyku, chociaż tutaj jest, nie no, nie ma teraz uciągu, bo tutaj u nas śluzę zbudowali, teraz woda jest spokojna na Odrze, bo jakby uciąg, to można było nawet i delikatnie ją przemoczyć, żeby bardziej była klejąca. Ja tam się nie bawię w żadne gliny, żadne kleje. U mnie się takie coś sprawdza. Więc niepotrzebnie, nie, nie potrzeba dodatkowo pieniędzy ładować. Zawsze do, jeśli chodzi o klej, możemy płatków owsianych dosypać. Jest mnóstwo innych tańszych patentów. Koszyczki, jakie będę używał, to będą dwie pięćdziesiątki. Tutaj mamy z dnem zamkniętym. Od razu sobie już nabiję. No i co, na pierwszy zestaw pójdzie chyba biały robak. Albo damy odwr- inaczej, zrobimy tak, damy kukurydzę i białego robaka, a na drugi zestaw założymy pineczkę. Ostatnio mi się tutaj pinka ten sprawdzała. Co prawda drobne krąpie i małe jakieś leszcze brały, ale była zabawa. No, koszyczki mam nabite, teraz przydało się wędki rozłożyć. U mnie zestaw wygląda następująco. Używam malutkich haków, ja nie używam żadnych dużych haków na Odrę. Jeśli chodzi oczywiście o białą rybę.
E, przypon tutaj przy tej wędce akurat mam trzydzieści centymetrów, żyłka zero osiemnaście, krętlik, no i rurka antysplątaniowa. I tak wygląda mój zestaw pierwszy. Na tego założymy, co by tutaj założyć? Kukurydzę chyba z białym tutaj założę. Ja dużych haczyków nie stosuję na Odrę. Karpia jeszcze przez siedem lat, siedem lat bodajże już łowię i jeszcze karpia nie złapałem na Odrze. Tak z marszu ciężko go złapać. Może jakby się zaś, yy, nęcił, posiedział dłużej, to może by coś z tego wyszło. A ja kukurydzę zawsze tak sobie prze, przewlekam przez ten, przez hak na żyłkę. Ukrywam, jakby to prościej powiedzieć, hak. Oj, coś hak chyba będzie do wymiany, jakiś tępy jest. Ok. I to by wyglądało w taki sposób. Dobra, zestaw gotowy, może lecieć do wody. Jeśli chodzi o drugi zestaw, to jest to samo, haczyk, przypon. Tutaj przypon mam nieco dłuższy, będzie bodajże chyba oryginalny pięćdziesiąt centymetrów. Eee, co by tu powiedzieć? Krętlik, rurka antysplątaniowa. Na ten założymy z cztery pineczki i powinno być wszystko w porządku. Co do pinki, to ten haczyk nawet jest za duży. Tam mam jeszcze mniejsze. O, jakiś samolot mnie tutaj będzie zagłuszał. Ale, ale, ale na razie haka nie będę zmieniał. Ła, wędka mi się zsunęła. O, tutaj zestaw wygląda tak. Jedną pinkę zawsze przewlekam tutaj za ten, za uszko haczyka. No i co, zakładamy koszyk i zestaw leci do wody. Kurczę, jak dzisiaj nic nie złowię, to będzie masakra. O, przydałoby się jeszcze krętlik wymienić. Ale to dobra, na razie zarzucę. Przy następnym wymienię, bo jest tutaj krętlik urwany. Ale za chwilę go wymienimy. Powiem wam, że jeszcze węd... Powiem wam, że jeszcze wędki nie zdążyłem zarzucić tej drugiej. A już pierwsza kleniucha się zameldowała. Oj, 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 oj.
Ło, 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 klenik, spokojnie, kurczę, zaraz wracasz do wody. Taki ja wiem, dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. Widzimy moją rękę, ręka ma piętnaście. Od nadgarstka do palca będzie miał. Dobra, nie męczymy. Widzimy, delikatnie się zapiął. No i co, sprawdziła się kukurydza, sprawdziła się, robaczki się sprawdziły, sprawdziły. Dobra, nie męczymy rybki. Jeszcze ja by to chciał nagrać fajnie, jak rybka idzie sobie do wody. Uciekaj. Ła. No tutaj mam węteczki już dwie zarzucone. Teraz właśnie zarzuciłem. Powiem wam, o, o, branie było widać. Kurczę, już miałem branie. Coś chyba siedzi, jakaś drobnica. O, widzicie? Dobra, ja będę to ciął. Odkładam statyw na bok. Takiego początku to ja dawno nie miałem. I mamy tutaj drugą wędkę, drugi zestaw. I proszę popatrzeć, druga rybka. Napineczkę. Dobra, odczepiamy, rybki nie męczymy i rybka wraca do wody. Dobra, idziemy z rybką do wody. Kurczę, tam znowu mam chyba branie. Nie no, ja dzisiaj nie wyrobię. Jeszcze kurczę, się boję, żeby mikrofon mi nie wleciał do wody, bo dopiero będzie tragedia. Dobra, rybka wraca do wody. A my idziemy dalej się bawić. W końcu jakiś vlog będzie normalny z rybami. Powiem wam, że coś znowu mam. Ła! Tylko kurwa nie spadł. Nie no, ja muszę podbierak za chwilę rozłożyć. Chyba krąpik będzie. Ale chyba większy. Albo kleń. Fajnie walczy. No krąpik by tak kurwa szalał. Krąp. Myślałem, że kleń. Ło, no zestawie podnoszę, ryzykuję. Kolejny. Albo ten sam. <laughs> Ła, nie szalej. Za chwilę wrócisz do wody. Co ty szalejesz tak? Dobra, rybkę wypuszczamy. Dobra, rybka wraca do wody. A my idziemy zarzucać zestaw ponownie.
O, teraz mamy brzankę złowioną przed chwilą. Maleńka. Ło. Ale silna. Taka oto brzanka. No i co? Leci do wody. Piękna, piękna brzaniska. Brzanisko. Dobra, idziemy puścić do wody. Ale silna, powiem wam, że kurde, mega silna jest. Fajnie walczy. No i w dłoni też ciężko ją utrzymać. Dobra, idź sobie do swoich. Pięknie poszła. No i mogę powiedzieć, że to moja trzecia brzana i chyba największa w tym roku. No i życio, życiówka to chyba też będzie ta życiówka. No taka powyżej trzydziestu centymetrów. Zazwyczaj łapałem takie po dwadzieścia parę. No dobra, czekamy dalej na kolejną, kolejną rybę. Miejmy nadzieję, że podejdą coraz większe. Godzina po osiemnastej. Mamy kolejnego klenia. Nie jest duży, ale zawsze to ryba. I dobra, idziemy do wody. Oj, nie szalej, nie szalej. No i powiem tak, że jak podejdzie ta ryba, no to są brania. Teraz przed chwilą po tym kleniu jeszcze tego krąpia złowiłem, ale też taki nieduży, z dwadzieścia pięć centymetrów. No. Ale tak właśnie dłuższy czas nic nie było. I teraz coś tam delikatnie znowu skubie. Posiedzimy jeszcze, zanęta mi się skończy. Ta, co miałem rozrobioną w wiaderku, i będę się zmywał. Myślę, że jeszcze z godzinę i powinno być dobrze. Wystarczy na dzisiaj.
A więc ja tak będę powoli już kończył na dzisiaj. Jeszcze została mi jedna wędka do zwinięcia. No i co? Rybki były, były. Nie było najgorzej. Myślę, że jakbym posiedział jeszcze z dwie godzinki, to może coś większego by podeszło. Miałem przed chwilą jeszcze klenia dużego, takiego ponad czterdzieści. Ale niestety, kurczę, nie rozłożyłem podbieraka. No i tutaj mi się przy tej trawie wypiął. Chciałem go tak delikatnie pod trawę podciągnąć i, i złapać, ale nie, nie udało się. Mój błąd, no niestety. Nie chciało się rozłożyć tego podbieraka, no to za błędy trzeba płacić. No i tyle. To trzymajcie się, do następnego razu.